Może i Iga Świątek, wychodząc na kort, ma poczucie, że jest tam sama, ale za jej plecami stoją miliony kibiców, którzy dziś wstali z krzeseł, żeby zobaczyć, jak Iga Świątek w historycznym triumfie awansuje do półfinału Wimbledonu. To najlepszy wynik w historii w wykonaniu Igi Świątek właśnie na kortach trawiastych. Półfinał Wimbledonu. Aż trudno uwierzyć w to, że to się właśnie dzieje. Szczególnie teraz, kiedy Iga przeżywała bardzo trudny okres. Pod wodzą nowego trenera Wima Fissette'a nie udało jej się wygrać ani jednego turnieju. Teraz też mówimy o półfinale, nie mówimy o zwycięstwie w Wimbledonie, ale coś takiego się wydarzyło pod wodzą Wima Fissette'a, że Iga w końcu się odblokowała. Jeżeli zatrudnienie Wima Fissette'a do tego, aby Iga Świątek odkryła swój potencjał właśnie na trawie, miało temu służyć, to to właśnie się dzieje. Wim Fissette na naszych oczach dokonał coś, czego w ostatnich latach nie dokonał Tomasz Wiktorowski. Postawił przed nią cel, albo to raczej Iga postawiła przed nim cel, aby odkryć swoje możliwości na kortach, które do tej pory wydawały się, że nie są jej ulubionymi. Chociaż wygrała juniorski Wimbledon i można było odnieść wrażenie, że trawa to nie jest nawierzchnia, która powinna sprawiać jej aż takie problemy, to przez lata Iga Świątek była nazywana królową mączki. Teraz mamy do czynienia z odrodzeniem. Po bardzo trudnym czasie, kiedy Iga, nie chcę powiedzieć zawalała, ale nie dowoziła tego, do czego nas zdążyła przyzwyczaić. Teraz możemy śmiało powiedzieć, że dochodzi do jakiegoś przełomu. Myślę, że to już jest ten moment, w którym należy się bardzo cieszyć. Nawet jeżeli nie będzie finału, nawet jeżeli nie będzie zwycięstwa w Wimbledonie, ale jest ten półfinał, mówimy o jakimś kroku naprzód, który wykonała Iga Świątek pod wodzą trenera Wima Fissette'a. Pojedynek z Samsonową, wydawało się, że początek był naprawdę świetny. Iga kontrolowała całe spotkanie. Można było odnieść wrażenie, że Rosjanka tak naprawdę była rozstawiana po kątach i nie wiedziała, co się dzieje. W drugim secie zaczęły się problemy i tak jak początek jeszcze zwiastował, że to będzie raczej szybkie zwycięstwo, to wiele wskazuje na to, że Samsonowa w pewnym momencie doszła do wniosku, no dobra, nic więcej już stracić nie mogę. Mogę co najwyżej jeszcze trochę powalczyć albo przegrać z kretesem. Postanowiła jednak walczyć i ta walka najwyraźniej się opłaciła, ponieważ ta druga połowa drugiego seta okazała się być bardzo trudna dla Igi Świątek i zwycięstwo 7-5 pokazuje, jak wiele kosztowało również Igę to, żeby ten mecz wygrać. Natomiast to też jest ważne, W postawie Igi Świątek, że nawet jeżeli coś zaczyna się psuć, coś zaczyna się dziać niedobrego, to w przeciwieństwie do tego, co się działo w poprzednich spotkaniach, Iga nie załamuje się, zbiera się i gra dalej, pokazując właśnie ten swój charakter. Trochę można powiedzieć, wraca stara dobra Iga, która w trudnych momentach potrafiła krzyknąć jazda, wskakiwała na ten dodatkowy bieg i no właśnie, odnosiła fantastyczne zwycięstwa. Z jednej strony można mówić, że Wim Fissette dokonał czegoś niemożliwego. Odblokował Igę Świątek i to jeszcze na kortach trawiastych. Nie ma komentatora, nie ma eksperta, który by powiedział tak, spodziewaliśmy się tego, że właśnie to się wydarzy. Raczej większość jest zdania, że może trochę przesadzaliśmy, kiedy mówiliśmy, że Iga Świątek odpadnie na przykład w pierwszym meczu z Wimbledonu, albo no, na pewno przegięciem było, kiedy mówiliśmy, że Iga Świątek może już powinna pomyśleć o sportowej emeryturze. Najwyraźniej to, co na początku było odbierane jako krytyka, jeszcze bardziej zmotywowało Świątek do tego, żeby pokazać, że jeszcze ma wiele do spraw do załatwienia, jeszcze ma wiele do pokazania i jeszcze ma wiele do zaoferowania. Ale trzeba również pamiętać, że Wim Fissette w przeciwieństwie do Igi Świątek polubił się z kortami trawiastymi. To przecież on doprowadził Angelique Kerber do zwycięstwa w Wimbledonie. To znaczy, że ma jakiś sposób, ma jakieś takie tajne chyba umiejętności na to, żeby właśnie odczarować trawę. I to zrobił w wykonaniu również Igi Świątek. To oznacza, że każde euro wyłożone na <laughs> jego pensję zwraca się, ponieważ z poprzednimi trenerami Iga nie osiągnęła tego, co osiągnęła teraz. W najtrudniejszym tak naprawdę momencie swojej kariery, bo trudno tutaj mówić o jakimś zmotywowaniu, jeżeli na chwilę przed Wimbledonem w Bad Homburg Iga dochodzi do finału, ale to Jessica Pegula wygrywa ten turniej. Ta sama Jessica Pegula, która na wczesnym etapie odpada z Wimbledonu, a Iga Świątek jest w półfinale. No dobra, no ale teraz przed nami Szwajcarka Belinda Bencic. Dla Igi Świątek wydaje się, że lepsza zawodniczka. Z drugiej strony to jest półfinał. To już nie są te żarty, które pojawiają się w piłce nożnej, że no nie ma słabych drużyn. Nie, tutaj naprawdę w półfinale nie ma słabych zawodniczek. Natomiast też trzeba zwrócić uwagę na to, że na tym etapie Wimbledonu nie ma również żadnej zawodniczki, która by broniła tytułu. Nie ma żadnej zawodniczki, która kiedykolwiek wygrałaby Wimbledon. Dla wszystkich zawodniczek jest to absolutna nowość.
Trzeba przyznać, że w meczu z Samsonową oprócz umiejętności, oprócz dobrych serwisów, Iga też miała całkiem sporo szczęścia. Bardzo często ryzykowała i to ryzyko się opłacało. Wiele więc wskazuje na to, że zadziałała chłodna głowa. Ryzykowała, ale mając świadomość, że to ryzyko może się opłacić. Wcześniej zdarzało się, że Iga ryzykowała, no ale popełniała po kilkadziesiąt niewymuszonych błędów. Nie kilka, nie kilkanaście, tak jak w ostatnim czasie, ale po kilkadziesiąt. To z kolei efekt był taki, że chociaż inne zawodniczki mogły się wydawać gorsze od niej, to ta liczba niewymuszonych błędów sprawiała, że Iga tak naprawdę traciła, wymykało jej się to zwycięstwo z rąk. Teraz jest zupełnie inaczej. Czy to makaron z truskawkami, czy coś innego, nieważne. Jeżeli to działa, warto w to iść. Ale wiele wskazuje na to, że to przede wszystkim ciężka praca samej Igi Świątek pod wodzą Wima Fissette'a. Podejrzewam, że z dużą domieszką Darii Abramowicz, ale tak jak Iga zapewniała, że ludzie w jej teamie nie są przypadkowi, tak pozostaje chyba tylko jej uwierzyć na słowo i powiedzieć: okej, Iga, miałaś rację, ludzie w twoim teamie nie są przypadkowi, doprowadzili cię do tego miejsca, w którym jesteś. Bez ciebie by się to oczywiście nie udało. Cała zasługa tak naprawdę jest po twojej stronie, to ty wybrałaś tych ludzi, to ty postanowiłaś walczyć i to tobie, to ty wypracowałaś. Nie chcę powiedzieć udało się, bo się nic nie udało. To zostało absolutnie wypracowane przez Igę Świątek. Nie mogę doczekać się tego półfinału z Belindą Bencic i jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał finał Wimbledonu i wierzę, że w tym finale zobaczymy Igę Świątek. Przynajmniej liczby przemawiają za Igą Świątek. Statystyki przemawiają za Igą Świątek. Ale jak wiemy, to jest sport, to jest tenis, tu bardzo wiele jeszcze może się wydarzyć. Niespodziewane zwycięstwa, niespodziewana nagroda, możliwe, że smakuje nawet bardziej. Chciałbym, żeby to było bardziej przewidywalne, żeby było mniej <laughs> zaskoczeń, bo może dzięki temu serca nam nie wyskoczą z klatki piersiowej. Z drugiej strony to jest też piękno sportu, że wywołuje właśnie takie emocje. Jak myślicie, jak będzie wyglądał finał tego Wimbledonu? Kogo zobaczymy w tym finale? No i przede wszystkim, jak oceniacie możliwości Igi Świątek w starciu z Belindą Bencic? Czekam na wasze komentarze, jak zwykle tutaj na dole.